Antoine de Saint-Exupéry, Mały Książę. Gdy miałem 6 lat, ujrzałem pewnego razu w książce o lasach dziewiczych zatytułowanej Historie prawdziwe wspaniały obrazek. Obrazek przedstawiał węża boa pochłaniającego drapieżne zwierzę. Oto kopia tego rysunku. W książce napisane było: węże boa połykają swą zdobycz w całości, nie rozgryzając jej. Nie mogą się potem ruszać i zapadają w 6-miesięczny sen, podczas którego trawią. Dało mi to wiele do myślenia o przygodach dżungli. W efekcie owych przemyśleń ja sięgnąłem pewnego dnia po kredkę i stworzyłem swój pierwszy w życiu rysunek. Rysunek numer 1. Wyglądał następująco. Pokazałem swe arcydzieło dorosłym i zapytałem, czy nie wzbudza w nich strachu. W odpowiedzi usłyszałem: a czemuż kapelusz miałby wzbudzać strach? Rysunek mój nie przedstawiał kapelusza. Przedstawiał węża boa trawiącego słonia. Dorysowałem wobec tego wnętrze węża boa, by dorośli mogli się zorientować. Dorosłym zawsze trzeba tłumaczyć. Rysunek numer 2 wyglądał następująco. Dorośli poradzili mi, bym dał sobie spokój z rysowaniem węży boa zamkniętych oraz otwartych i zainteresował się raczej geografią, historią, rachunkami i gramatyką. Tak oto w wieku 6 lat porzuciłem wspaniałą karierę malarską. Zraziłem się niepowodzeniem rysunków numer 1 i 2. Dorośli nigdy nie rozumieją niczego sami, a dzieci bardzo męczy fakt, iż wciąż muszą im wszystko tłumaczyć. Musiałem znaleźć sobie inny zawód i zostałem pilotem. Latałem po całym świecie i geografia, muszę przyznać, bardzo mi się przydała. Jednym rzutem oka potrafiłem odróżnić Chiny od Arizony. To bardzo cenna umiejętność, gdy straci się w nocy orientację. Zdarzyło mi się więc w życiu zetknąć z mnóstwem bardzo poważnych osób. Żyłem też pod jednym dachem z dorosłymi. Przyjrzałem im się z bliska. Nie poprawiło to zbytnio mojej opinii o nich. Gdy trafiłem na kogoś, kto zdawał się nieco bardziej dalekowzroczny, przeprowadzałem na nim eksperyment z rysunkiem numer 1, który zachowałem z dawnych czasów. Chciałem się przekonać, czy osoba ta rzeczywiście rozumie. Odpowiedź jednak zawsze brzmiała tak samo. To kapelusz. Nie wdawałem się więc już w rozmowy o wężach boa, lasach dziewiczych i gwiazdach. Dostosowywałem się do poziomu rozmówcy. Rozmawiałem o brydżu, golfie, polityce i krawatach, a dorosły był bardzo zadowolony, iż spotkał kogoś tak roztropnego.
Żyłem więc samotnie, nie mając nikogo, z kim mógłbym porozmawiać naprawdę. Aż do dnia, gdy 6 lat temu zepsuł mi się samolot nad Saharą. Jakaś awaria silnika. Nie mając ze sobą ani pasażerów, ani mechanika, samemu przymierzałem się do tej skomplikowanej naprawy. Była to dla mnie kwestia życia lub śmierci. Zapas wody wystarczał zaledwie na tydzień. Pierwszego wieczoru usnąłem na piasku, 1000 mil od terenów zamieszkałych przez ludzi. Byłem bardziej samotny niż rozbitek na tratwie pośrodku oceanu. To też możecie wyobrazić sobie me zdumienie, gdy nagle o świcie obudził mnie jakiś dziwny, cieniutki głosik. Proszę, niech mi pan narysuje baranka, poprosił głosik. Słucham? Narysuj mi baranka. Niczym rażony piorunem zerwałem się na równe nogi. Przetarłem dobrze oczy. Dobrze się rozejrzałem i ujrzałem zupełnie niezwykłego chłopczyka, który przyglądał mi się z powagą. A oto najlepszy portret, jaki udało mi się później zrobić. Mój rysunek nie jest rzecz jasna równie zachwycający co pierwowzór, ale to już nie moja wina. W karierze malarskiej przeszkodzili mi dorośli, gdy miałem 6 lat i nigdy już nie nauczyłem się rysować, pomijając rysunki węży boa zamkniętych i otwartych. Przyglądałem się więc przybyszowi okrągłymi ze zdumienia oczami. Pamiętajcie, iż od ludzkich osiedli dzieliło mnie 1000 mil. Chłopczyk tymczasem nie sprawiał wrażenia ani zbłąkanego, ani śmiertelnie znużonego, ani też umierającego z głodu, pragnienia czy ze strachu. Niczym nie przypominał dziecka zagubionego w samym środku pustyni, 1000 mil od wszelkich ludzkich siedzib. Gdy wreszcie odzyskałem mowę, spytałem: ale co ty tu robisz? A wtedy on powtórzył bardzo powoli, jak gdyby chodziło o niezmiernie poważną sprawę. Proszę, niech mi pan narysuje baranka. Gdy siła tajemnicy jest tak wielka, trudno jej się przeciwstawić. Choć więc zdało mi się to absurdem, tu, 1000 mil od ludzkich osiedli i od tego w obliczu śmierci, sięgnąłem do kieszeni po kartkę papieru i pióro. I w tej samej chwili przypomniałem sobie, że przecież uczyłem się głównie geografii, historii, rachunków i gramatyki. To też odparłem chłopczykowi, nie bez niejakiej irytacji, iż nie potrafię rysować. To nic, odrzekł, narysuj mi baranka. Ponieważ w życiu nie rysowałem baranka, naszkicowałem mu jeden z dwóch rysunków, na jakie mnie było stać. Rysunek węża boa zamkniętego. Jakież było moje zdumienie, gdy rzekł: Nie, nie chcę słonia połkniętego przez węża boa. Boa jest bardzo niebezpieczny, a słoń okropnie wielki. Mam bardzo mało miejsca. Potrzebny mi baranek. Narysuj mi baranka. Narysowałem. Przyjrzał mu się uważnie i powiedział. Nie, ten baranek jest już bardzo chory. Narysuj mi innego. Narysowałem innego. Mój przyjaciel uśmiechnął się grzecznie z pobłażaniem. Spójrz, to nie baranek, to baran, ma rogi. Narysowałem kolejny rysunek. Ale i on został odrzucony, podobnie jak i poprzednie. Ten baranek jest już za stary. Chcę baranka, który będzie żył długo. Ponieważ zaczynałem już tracić cierpliwość i spieszyło mi się, by zabrać się w końcu do naprawy silnika, nagryzmoliłem poniższy rysunek. I dodałem. To skrzynka, a twój baranek jest w środku. Ku memu zdziwieniu oblicze małego krytyka rozjaśniło się. O to mi właśnie chodzi. Myślisz, że potrzeba mu dużo trawy? Czemu pytasz? Bo mam tak mało miejsca. Tyle na pewno starczy. To bardzo mały baranek. Pochylił się nad rysunkiem. Nie taki znowu mały. Zobacz, zasnął. Tak oto poznałem małego księcia.